Cześć, witajcie, witam serdecznie i dziękuję wszystkim moim wspierającym, wszystkim moim widzom za uprzedni 2025 rok, lecz też dziękuję za piękny początek stycznia, za kontakt z Wami, za współpracę, za to, że wspieracie, za to, że jesteście, że mam do kogo mówić, do kogo rozmawiać, dla kogo nagrywać. Proszę, teraz korzystając z okazji, panią Annę M., pani Aniu, pani Aniu, pani do mnie pisała przez telefon. Proszę mi przesłać mail, bo nie mam do pani kontaktu mailowego, pani Aniu. Anna M., Anna M. 30 jeszcze grudnia mieliśmy kontakt telefoniczny. Proszę mi maila przesłać, bo nie mam do pani kontaktu. Reszta dotarła, natomiast no, kontaktu nie mam i proszę o ten kontakt teraz panią Anię M. Nowy rok zaczyna się zaskoczeniem, jak pamiętacie, które zmieni się w płomienie, po których przyjdzie zimny kubeł prawdy, zimny kubeł wody, a następnie zacznie się wielkie magazynowanie. Tak w skrócie, w tych czterech symbolach jestem w stanie opisać pierwszy kwartał tego roku. Wszyscy, którzy chcecie się zapoznać z szerszą wersją, z rozbudowaną wersją prognozy rocznej, zapraszam do kontaktu mailowego na mail, który tutaj cały czas miga. Do kontaktu ze mną. Proszę się zgłaszać, prognoza jest dostępna i tam jest wszystko na temat trendów i sytuacji związanych z rokiem konia. Także właśnie te bardzo kluczowe pojęcia, te opisowe heksagramy miesięczne. No oraz do kontaktu ze mną zapraszam wszystkich tych, którzy chcą mieć kalendarz. I w kalendarzu to wszystko jest jeszcze napisane i wytłumaczone. I oczywiście na heksagram, który dotyczy ogółu, jest też odpowiedź w postaci heksagramu, którym powinniśmy się kierować my. Bo jak wiecie, żyjemy w bardzo dziwnej sytuacji okresu dziewiątego w myśl metafizyki chińskiej, a on jest niczym innym jak obłędem i szaleństwem. No i cóż, dziewiąty okres, gdzie w centrum jest kobieta. Dziewiąty okres, gdzie liczy się powierzchowność, liczy się wizerunek na zewnątrz, starany, dokładny, można powiedzieć, przemyślany, szczegółowy, pancerny wizerunek, a wewnątrz pustka. Zaczynamy nowy rok, nowy rok konia. W okresie dziewiątym liczy się kanał wzrokowy, to co widać, liczy się film, wideo. Słuchajcie, zaczynamy rok konia. W okresie dziewiątym liczą się kobiety w wieku średnim. No i cóż wyskakuje mi w internecie? Cóż za nowy trend, słuchajcie, ogarnął planetę tutaj. Celebrytki, celebryci, ale głównie celebrytki, czyli dziewiątki, prześcigają się w nagraniach, na których degustują końskie przekąski. Przekąski dla koni, dla zwierząt domowych, wierzchowców dla koni, rozumiecie to? Siedzą baby w średnim wieku, no bo przecież to nie są dziewczynki, Jedzą końskie smaczki przed kamerą. Taki trend mamy. Pełna charakterystyka roku, okresu, sytuacji naszej, która jest, a ona jest niczym innym jak obłędem. No i jeszcze w jaki sposób one to robią. Jak one się tam, jak Makłowicz po prostu degustują te smaczki, które wyrosły w tej ziemi naszej tutaj, ciągnąc z niej bogactwo minerałów i bukiet smaków. I one to jedzą przed kamerą. No jest to obłęd, to co się tutaj dzieje. Słuchajcie, trudno, trzeba jakoś żyć. I receptą na to jest postępowanie bardziej racjonalne. Można powiedzieć pod prąd, ale jak z prądem płyną brudy, płynie błoto, to warto pod prąd postępować. I to jest właśnie w kalendarzu zawarte. Także wszyscy, którzy chcecie mieć dostęp do kalendarza, który potem omawiam szczegółowo w prognozach miesięcznych, zgłoście się na mail, napiszcie do mnie tutaj na ten adres. Będzie Wam może łatwiej, może lepiej, być może wykorzystacie to na swój sukces w roku, który się rozpocznie już 17 lutego w roku Ognistego Konia i w przyszłości także, jak zrozumiecie te zasady, które rządzą kalendarzem i metafizyką chińską, zrozumiecie 5 przemian, jak to działa, to myślę, że będzie Wam troszeczkę łatwiej żyć w tych szalonych czasach, w tym dziewiątym okresie płomiennego ognia, ognia także szaleństwa i obłędu. I już niedługo, bo w lutym, wjedzie z galopem, wbiegnie ognisty koń, koń czerwony, koń dziki, koń karmazynowy, koń płomienny, purpurowy, jak kto woli. Jak zwał, tak zwał, ten wierzchowiec będzie nosił tyle nazw i tyle charakterystyk, ile ludzi, którzy będą ten rok przeżywać. A przyjdzie im jechać właśnie na tym dzikim, porywistym wierzchowcu, a przynajmniej utrzymywać się na jego grzbiecie. Zapowiada się niezłe rodeo, co już czuć tutaj w napięciach na planecie geopolitycznych, ekonomicznych. Pamiętajcie, że za wszystkim stoi bardzo, bardzo ekonomia. Niestety, lecz światem rządzi pieniądz i wokół interesów się tu wszystko kręci i obraca. Drodzy moi kochani, niech kręci się wokół waszych interesów i wy możecie wzmocnić swój interes, swoją perspektywę, swoją obecność, swoją podstawę, fundament tutaj i usprawnić wasze działanie poprzez kierowanie się metafizyką chińską i wskazówkami, które niesie 5 przemian i kalendarz Xia, kalendarz rolniczy, pory roku, bardzo szczegółowo opisane, O szczegółowo opisane sytuacje wynikające z tego, co na niebie, co na ziemi, jaka energia dociera tutaj z kosmosu, jaka jest generowana na Ziemi tutaj przez czynnik planetarny, czynnik ludzki, także to wszystko się zawiera. To są bardzo szczegółowe, co do każdego dnia, nawet wskazówki, przede wszystkim opisy. Opisy, które są diagnozą, ale także i zarazem receptą zawsze. I to wszystko w kalendarzu i w moich miesięcznych prognozach. Zapraszam do kontaktu na mail tutaj, o. No i tam możecie uzyskać po kontakcie mailowym dostęp do prognozy rocznej, do kalendarza, lecz też do prognoz miesięcznych, jeśli życzycie sobie. Można też kliknąć oczywiście wesprzyj i wspierać kanał z dostępem właśnie do tej wiedzy, do tych informacji. Drodzy moi kochani, trzeba pamiętać o tym, że w kleszu z koniem jest szczur. Szczur i koń się nie lubią. One się ścierają. Można powiedzieć tak, że się uzupełniają, że są dwoma biegunami tego samego magnesu, tej samej kuli. W sposób naturalny także przyciągają się, tak? Natomiast w tym wszystkim jest mnóstwo tarcia. Jest w tym mnóstwo przeciwieństw, mnóstwo lęku, niepokoju, czasami wręcz otwartej agresji. To są dwa różne światy, dwa różne sposoby myślenia. To też szczur jest w kleszu z rokiem konia i szczur powinien najbardziej uważać oraz konie, rocznikowe konie także powinny najbardziej uważać w swoim własnym roku. No i chciałbym tutaj przytoczyć Wam fragment tekstu znanego artysty, znanego poety, muzyka i wykonawcy, też autora tekstów, Boba Marleya, który napisał pieśń w latach 70. XX wieku pod tytułem Wyścig szczurów, Rat Race. Bardzo ładna pieśń, bardzo głęboka, bardzo, wydaje mi się, cały czas aktualna, może nawet za bardzo aktualna dzisiaj. I tutaj w tym tekście zachęcam, żebyście wysłuchali w oryginale, po angielsku, spróbowali zrobić własny też przekład. Natomiast jest tu taki bardzo ważny fragment, który chciałbym teraz przytoczyć, bo uważam, że on oddaje naturę też tego, czego koń nie lubi, naturę wyścigu szczurów i tego kleszu, w którym szczur znajduje się w roku końskim. I tekst ten głosi: Gdy zdaje ci się, że jest spokój i cisza, następuje nagła destrukcja społecznego bezpieczeństwa. Nagła destrukcja społecznego bezpieczeństwa. O tak! Nie zapomnij swej historii. Znaj swe przeznaczenie. W obfitości wody głupiec jest spragniony. W obfitości wody tylko głupiec jest spragniony. Wyścig szczurów. Och, co za hańba widzieć, jak ludzka rodzina pogrąża się w wyścigu szczurów.
Słuchajcie, więcej na temat nowego roku chińskiego, roku 2026 po gregoriańsku, a 4723 po chińsku w mojej prognozie rocznej, w moich comiesięcznych prognozach też. To są godzinne nagrania, gdzie omawiam szereg aspektów miesiąca, który się zaczyna, jakby w przód. Przedstawiam propozycję też, alternatywę tego, jak postępować zawsze w myśl tego, co mówi I Ching miesięczny. Także jeśli jesteście zainteresowani, tutaj jest kontakt, czy tutaj, o, tu jest kontakt. Zapraszam do kontaktu ze mną. No i zachęcam oczywiście do wysłuchania tego tekstu Rat Race Bob Marley w oryginale i zgłębienia go własnego przekładu. Gdy zdaje ci się, że jest pokój i cisza, następuje nagła destrukcja społecznego bezpieczeństwa. O tak! Nie zapomnij swej historii. Znaj swe przeznaczenie. W obfitości wody głupiec jest spragniony. Wyścig szczurów. Co za hańba widzieć ludzi w tym wyścigu szczurów. Ludzką rodzinę w wyścigu szczurów. I myślę, że na dzisiaj to tyle, drodzy moi kochani. Piszcie. Pozdrawiam. Aha, i pani Anna M., proszę się koniecznie skontaktować ze mną SMS-owo lub mailowo, wysłać mi kontakt mailowy do siebie, bo nie ma. To jest brakujące ogniwo, o to proszę. Dziękuję, pozdrawiam. Dużo dobrego w nowym roku. Bądźcie spokojni i bądźcie zdrowi. Hej!